Droga rodzino, przypadł mi ten zaszczyt przywitać Was dzisiaj na naszej Wigilijce dorocznej. Mam Wam przekazać serdeczne pozdrowienia od Jasia. Niestety zachorował, ma trzydzieści dziewięć stopni temperatury, więc nie, nie może być dzisiaj z nami. Jednocześnie, czekajcie, kto to jeszcze kazał Was pozdrowić? Tu mam gdzieś Jurek. Zapisane. Jurek Cięciała i Wiesław Niemiec. Bardzo chcieli być, ale mieli tam inne zobowiązania, więc ich z nami dzisiaj nie ma. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Przygotowaliśmy oprócz pysznego jedzenia, jak zawsze, za które bardzo dziękujemy Kasi naszej. Natomiast mam nadzieję, że to będą wszystko miłe niespodzianki, że się będziecie dobrze bawić. A najważniejsze jest, dziękuję Wam, że jesteście i że możemy dzisiaj być razem. Witam wśród nas naszego zacnego, honorowego gościa, pana konsula Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Ostrawie, pana Stanisława Bogowskiego. Witam wśród nas naszego przyjaciela długoletniego naszej rodziny, bez którego nasze uroczystości nie byłyby tym, czym są, Karola Suszkę. Witam wśród nas Stanisława Gawlika, który obiecał Wam zrobić bigos. Poczekajcie, bo to jest ważna informacja. Ale stwierdziliśmy, że nie przejemy tego wszystkiego, <laughs> choćbyśmy bardzo chcieli, więc mamy taką propozycję, że y, zarezerwujemy salę w Jasieniu. To będzie, to załatwi członek rodziny, z zarządu rodziny katyńskiej Józek Sikora. Wystawią nam tam swoją scenkę, z którą jeżdżą z tymi swoimi przedstawieniami po Zaolziu i wtedy Stasiek nam tam zrobi ten bigos. Dobre? Także podzieliliśmy.
Jo go przywiezy, ma zrobi go kto inszy.
I witamy wśród nas Stanisława Gawlika. No dobre, słuchajcie, to chyba tyle tych przywitań. Jak o kimś zapomniałam, to jest mi niezmiernie przykro.
A ja tak miała pięć na tym tylko.
Natomiast bardzo się cieszę, że są z nami dzisiaj nasi członkowie, których długo nie było. Lidka Heczko, y, państwo Roszakowie, witajcie, fajnie, że dzisiaj jesteście z nami.
No i przyjechał.
Ogień wszednie blaskiem wieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.